Byłem właśnie na akcji. Odkręcałem śrubę, która się obrobiła. Pan złapał kapcia i obrobił śrubę praktycznie na okrągło. Na początku się nie chciało odkręcić, bo była mocno dokręcona i ją obrobił. Założyłem nasadkę z narzynkami. Założyłem mocny udar i śruba poszła jak normalnie. Ten zestawik to jest naprawdę takie cudo, tak ktoś wymyślił to fajnie. No te moje już są troszkę zużyte, bo już troszkę przeżyły, ale to jest naprawdę fajny zestawik. No największy problem to jest wybijanie potem, bo trzeba to mocno ścisnąć gdzieś w imadle, żeby to wybić. Znaczy no problem, to nie jest problem, ale się tak kleszczą, że ciężko je potem wybić. Nie wiem, czy to będzie widać. O, jego no nacina i się wrzyna. Naprawdę, jak ktoś nie ma takiego zestawu, to polecam sobie sprawić. Taki większy, żeby do różnych śrub był, bo są też takie na przykład do 17, ale często są potrzebne większe.